Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek Poleca. Witam Was serdecznie, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, tak aby te treści docierały do jak największej liczby osób, ponieważ taka jest specyfikacja tego kanału, abyście Wy mogli jak najwięcej części poznać, jak najwięcej części obejrzeć. Może nie dotknąć, ale obejrzeć. I dzisiaj znowu, moi drodzy, będzie taki odcineczek o porównywaniu części i przede wszystkim produkcji, tak? Tak, żebyście mogli zobaczyć, czy coś na rynku jest lepszego. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, zapraszam do opisu każdego filmu. Tam jest link do zrzutki. Zbieramy na tak zwany kapitał zakładowy, tak aby można kupować części na Allegro, później je oddawać i gdzieś tam pewne rzeczy porównywać. Jeżeli ktoś ma ochotę i potrzebuje kontaktu do mnie, to też zapraszam. Tam jest podany numer telefonu w godzinach czasu firmy. Staram się odbierać i Wam wszystkie takie informacje jak najbardziej udzielać. Po godzinach, niekoniecznie ze względu na to, iż mam też jakieś życie prywatne, tak? Więc starajmy się, aby to było wszystko robione przede wszystkim, moi drodzy, z głową. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, chciałem Wam przedstawić gościa, który już był na kanale. Tym gościem jest, zobaczmy, czy się uda troszeczkę rozjaśnić, bo bym chciał, żeby to było jaśniej. Jest kolektor wodny do 60. To jest produkt polski, moi drodzy. To robi jakiś Iksiński, firma X, cholera wie kto. Taka jest prawda, że nie możemy pewnych informacji od hurtowników dostać. Niby już działa ten GPSR, czyli ta informacja o produktach, no ale wiele osób Zasłania się jeszcze tym, że towar wprowadzony na teren Unii Europejskiej przed 13 grudnia i temat się zamyka, tak? Znaczy nie, towar wprowadzony na terenie Unii Europejskiej przed 13 grudnia. Czyli nawet jeżeli ktoś to wyprodukował w Polsce, to i tak mógł to wprowadzić do obrotu przed 13 grudnia i takiej informacji nie dostaniemy. Tak samo jak nie dostałem informacji do tej pory, kto produkował te lipne części wysuwne. Ale już udało mi się zlokalizować gościa dzięki innym. Jest to firma z Włoszczowej, pana M. Dlaczego mówię pana M? Ponieważ dokładnej strony w internecie ten pan nie ma. Nie ma też jakiegoś kontaktu do niego przez internet, ze względu na to, że takiej renomy nie potrzebuje chyba najprawdopodobniej i sprzedaje tylko w hurcie, więc nie rozdrabnia się i jest to firma pana M, a że firma pana M o tym samym nazwisku we Włoszczowej jest kilkanaście firm, więc nie chciałbym tutaj któregoś po prostu poruszyć, ale temat został oddany na reklamację, do zwrotu będziemy walczyć. A jeżeli chodzi o kolektor, moi drodzy, to jest produkt polski. I zaraz wam coś pokażę. Produkt polski. I mam w końcu. Ktoś zaczął produkować porządny, moi drodzy, kolektor wodny. Już wam go pokazuję. Proszę bardzo. Zaraz go sobie tutaj dokładnie omówimy. Ja sobie tutaj tak zrobię. Przede wszystkim tutaj jeszcze mam wagę od któregoś odcinka. Została. Więc ja już ją uruchamiam. Jest. Zobaczmy tutaj. Kolektor made in Poland. Waży 0,74 kg. I kolektor made in Poland, który waży 1,07 kg. Taka różnica, moi drodzy, ogromniasta. Ale zaraz wam pokażę, gdzie to wszystko jest zlokalizowana ta różnica. Wszystko wam opowiem, tak żebyście widzieli. Różnica jest taka, że to kosztuje około 60 zł, a ten kosztuje około 90. Ale powiem wam szczerze, Ci mogą się uczyć. To już nie chodzi o spawy, że migomat, ale to, co ja już zauważyłem na pierwszy rzut oka. I to nie trzeba być geniuszem. Zaraz wam to pokażę, żebyście widzieli. 30, 1,80, 31,50, więc tutaj nie ma różnicy. Różnica już zaczyna się tutaj, w mocowaniu. Cienka blacha, która się wygnie. 3,67, 3,80, zależy jak suwmiarkę złapiemy, tak? 3,70 i tu mi już się podoba. To mi się już podoba, moi drodzy. Zobaczcie. 4,80 mm. Wiadomo, że każdy też tu nie będzie równy, ponieważ płaszczyzna musi być później w jednej płaszczyźnie muszą być wszystkie cztery kanały splanowana, żeby nie było krzywizn, więc to może być jakaś odchyłka, ale mają prawie 5 mm, moi drodzy, grubości. To przy dokręcaniu nie powygina się, to jak się powygina to, bo tu mamy 4, 3,70, 4,30, 4,35. Tu będziemy mieli porównywalnie 4,70, 4,80, prawie 5 i ostatnie 4,70. Więc tu już mamy tą różnicę w grubości. Przed następną rzeczą, zobaczcie, ten sobie stoi, tego nie utrzymam, bo przeważa, tak? I już wam mówię też dlaczego. Kolejnym mankamentem to jest ta strona i tu jakiś papudrok, zamiast zrobić kołnierz, tak jak tutaj, to kołnierz jest zrobiony do środka. Jak się rękę włoży, to czuć, że kołnierz jest w środku. Więc chyba się komuś coś pomyliło w wełbie i zamiast zrobić tutaj baryłkę, żeby przewód nie spadał, to baryłkę zrobił do środka. Po prostu ścisnął tą końcówkę na ostro. Chyba lepiej, żeby przewód nachodził, ale wam coś pokażę. Tutaj teraz mi to będzie waga przeszkadzała, ale moment. Czy ja mam wagę wyłączoną? Nie, już wyłączam. Zobaczcie. Widzicie? Przewód ma wewnątrz.
36 prawie. A tutaj ma 31,70, tak jak mierzyłem wcześniej. Tu nawet nie ma. No kołnierz jakiś jest, bo tu ktoś tutaj coś próbował, ktoś coś przetaczać, chyba jakiś kołnierz próbował coś. No ale zamiast, żeby to spuchło tak, no to zrobił to w środku. Przewód ma 3 mm luzu, więc tu opaska ma go zaciskać. Powiem wam szczerze, no co ja mam powiedzieć? Tutaj w tym ocynkowanym, patrzcie, przewód też nachodzi, ale ciasno. Tu już takiego luzu nie ma, więc opaska tutaj jak zaciśnie, więc będzie, ale w tym miejscu na kołnierzu ma, stoi, nie marudź, 35,40, więc w porównaniu z przewodem, który ma, tak jak mówiłem, 35,80, mamy tylko 4 dychy, więc jak on tutaj się zaciśnie, więc ten przewód, który robi Ursus, też do końca najprawdopodobniej według specyfikacji nie jest git. O, przez chwilę kolektor stał i już nie stoi. No ale to mniejsza o większość. Dlaczego jest taka różnica wagowa, moi drodzy? To już wam mówię. Tu mamy blachę, rurę z grubości około 1,8 mm. Nie chciałbym wam dokładnie skłamać, ale tutaj bardziej nie mogę tego wymierzyć. Chociaż powiem wam szczerze, że nie będzie miała. Zaraz wam powiem dokładnie. 1,22. O, nawet 1,18, 1,19, 17, 1,18. A tutaj mamy 1,8. Zależy jak, bo to tak krawędź jest 1,85 do 2 mm. I powiem wam, w środku nie ma żadnych zadziorów, nie ma żadnych opiłków. Tu od tej strony wam też to pokażę.
Bo tutaj można by się przyczepić. Kanały są bardzo porównywalne. Samo palec wchodzi. Tu jest otwór fajny, tu jest fajny, tu komuś poleciało trochę spawu, ale to można oszlifować, więc to nie jest jakaś tragedia, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch jakże polskich kolektorów. Jeszcze chcę zobaczyć jedną rzecz. Co jest plusem niestety dla tego czerwonego może. Tu mamy otwór dziesiątkę na śrubkę ósemkę. Tu mamy otwór też dziesiątkę. O! Czyżbym się... Patrzcie, też jest dziesiątka. Zgapiłem się. Tu jest 10,3, a tu jest równe 10. Więc takie wiertło jak mieli, tak wiercili. Dlatego jest takie złudzenie optyczne, że trochę otwory są większe. Ale wiecie co jeszcze chcę sobie porównać? Jeżeli tutaj to mam. Rozstaw otworów. I przede wszystkim chcę zobaczyć. No, no. Zobaczcie. Tu widać? Widać. Jak jest płaszczyzna zrobiona. Widzicie? Widzicie. <laughs> Teraz jest ciekawe, która płaszczyzna jest rzucona, gdzie jest ściągnięta, ale jest. Jest, jest, moi drodzy, bo ja chciałem porównać sobie tylko otwory, czy się zgrywają. No i zobaczcie. Nie zobaczycie, albo i zobaczycie. Ja go przytrzymam. Made in Poland. Widzicie? Ostatni otwór jest przesunięty. Który jest prawidłowy? Teraz wam nie powiem, bo trzeba by głowicę zobaczyć. Ale jeżeli chodzi o płaszczyznę, to płaszczyznę sprawdzimy. Mamy poziomicę. Mamy. I będziemy zaraz wszystko wiedzieć.
No i ja już wszystko wiem. Ten jest krzywy. A ten jest ciut lepszy, ale też ciut odstaje. Więc tak to, moi drodzy, bywa, że nie zawsze, mimo szczerych chęci i zachwalania, wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale ucieka ten kolektor także. Tylko że mniej niż czerwony. I tu jest przerwa. I tu jest przerwa. Tu chyba na czarnym będzie najlepiej widać, chociaż nie zobaczycie. No tu o tu na czerwonym widać i teraz na czarnym też widać. Rozjeżdżają nam się kolektory, moi drodzy. Zobaczymy, czy tutaj zobaczycie. Tu tak bardziej dociskam, niekoniecznie. Nie chcę tego robić. Na czarnym, żeby było widać, ale nie widać. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Ten dziad kosztuje około 90 zł, ten około 40 kilku. Przepraszam, 60 kilku. Bo to tam ceny, wiem, że poszły do góry, a importowany widzieliście w moich poprzednich filmach, więc nie będę tutaj wam go po raz kolejny pokazywał, szczególnie, że ja już go nie mam i ja go mieć, moi drodzy, już nie chcę. Bo po co sobie bublem głowę zajmować. Trzymta się, do następnego, cześć.